Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowemiasto.pl. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest niemal ze studia programu The Voice Kids Kacper Starzomski, który przez eliminację przebrnął ze sporym sukcesem. Na co dzień Kacper mieszka w Turbii, a na co dzień uczy się również w stalowowolskim Staszicu w klasie pierwszej. Witaj, Kacper.
Witam.
Słuchaj, no, na Twój głos odwrócili się wszyscy jurorzy, wszystkie drużyny. No, rzecz to rzadka, a Ty na co liczyłeś przed występem?
Szczerze mówiąc, no, nie liczyłem na tak ogromne docenienie aż. Idąc do programu, miałem bardziej za cel obrane sprawdzenie siebie i taki test, czy dam radę ze stresem i no i <laughs> jak widać dałem radę.
No ale co, pewnie liczyłeś na to, że mimo wszystko ktoś jednak się, choć jedna osoba się odwróci.
No gdzieś tam zawsze za głową było, że jednak no, fajnie by było, gdyby jeden albo tak jak w programie trzy fotele by się obróciły. No i marzenie się spełniło.
Powiedz mi, jak się obraca ten pierwszy fotel, to już nie jest takie deprymujące może trochę, może wyprowadzić uczestnika z równowagi, no, bo jednak no, jakby, no, musi dośpiewać do końca, prawda?
Może tak powiem, że nie wolno się za bardzo wybijać z tej równowagi, no bo jednak no też te dwa fotele są jeszcze obrócone i fajnie by było, gdyby z tej równowagi się nie wybić i dośpiewać tak dalej, żeby te dwa fotele kolejne obrócić. Ale no, jest to radość na pewno niezwykła i trochę ten stres taki opada, że już jednak jest ta świadomość, że się podoba.
Aha. Czyli w Twoim przypadku to motywowało czy demotywowało?
Myślę, że motywowało i to bardzo.
Motywowało. No dobrze, miałeś do wyboru pomiędzy Cleo, Nataszą Urbańską, Thompsonem Baronem. Dlaczego wybór Twój padł na tych dwóch panów?
Wybrałem grupę Afro, ponieważ no, lubię gatunek muzyki, który grają. No i w ogóle widziałem się gdzieś tam od zawsze, że jeżeli już miałbym brać udział w programie, to chciałem właśnie iść do ich drużyny. No i jeżeli miałem wybór, no to właśnie wybrałem chłopaków.
No ale gdyby się Cleo tylko odwróciła, to co? Chyba też byś nie narzekał na przykład.
To też oczywiście, żebym nie narzekał, bo cała trójka jurorów była bardzo fajna i ten wybór był, no nie powiem, że był łatwy, bo był dosyć trudny, ale gdzieś tam z tyłu głowy miałem chłopaków i
Zaśpiewałeś utwór Queen, Somebody to Love. Skąd taki wybór? Czy Miałeś możliwość jakby narzucenia swojej piosenki, wyboru, czy jak to wyglądało?
Generalnie utwór świetny, trafił mi się, no nie wybrałem go sam, producent programu i osoby odpowiedzialne za nasze występy wybierały utwory. Z kilkunastu utworów musiałem wybrać kilka, z których wybrali jedną, w której, że tak powiem, no, brzmi najlepiej. Utwór no, według mnie bardzo podpasował i jest bardzo fajny.
Czyli miałeś tak czy siak taką paletę kilku utworów do wyboru, których jakby, no nie wiem, wcześniej wykonałeś i producenci programu zdecydowali, że chyba najlepiej wypadniesz właśnie w utworze grupy Queen. A jak to zdarzyło się, że znalazłeś się w ogóle w programie? Jakieś castingi? Jak wyglądała ta twoja droga na tą scenę, na to, co zobaczyliśmy?
Od zawsze marzyłem, żeby wystąpić w takim programie, ale takim przełomowym momentem, no, ciocia zgłosiła mnie. Poprosiła rodziców, no jest casting i w ogóle może byśmy zgłosili i tak dalej. Na początku gdzieś tam to było takie w ogóle niezobowiązujące, że takie zgłoszenie, po prostu wysłaliśmy dwa nagrania. Dziadek też bardzo nalegał, żeby wysłać nagrania. No i wysłaliśmy nagrania, po czym dostaliśmy maila z odpowiedzią, że zakwalifikowałem się do kolejnego etapu. No i później tak etapami już ten pierwszy casting, drugi, wybranie tych utworów.
Dobrze, a jak wyglądało to wszystko w studiu? To, czego nie widzą kamery, a mogą tego doświadczyć uczestnicy. Ile trzeba było spędzić czasu od przyjazdu do momentu wejścia na scenę? Czy miałeś jakieś możliwości tego, żeby wypróbować utwór już tak, no nie wiem, na 100% w pełnym świetle i także jak to wyglądało przed samym nagraniem?
To, czego nie widzą kamery, to na pewno ten ogrom pracy, które trzeba było wykonać, żeby w ogóle trafić na scenę i do programu. Pierwszy casting, drugi casting. Wcześniej w ogóle wysyłanie tych nagrań no i jest to dużo pracy. I na pewno to, co widzimy w telewizji, to jest ta część tego, co faktycznie musieliśmy zrobić, żeby to no, wyszło tak, jak wyszło.
A ta pula twoich kolegów, z którymi rywalizowałeś, to jaki to rząd osób? Z ilu wykonawców organizatorzy wybierali tą pulę, która jest pokazana w telewizji? Bo tam chyba będzie około setki, prawda? A mierzyłeś się na tych castingach z jaką ilością śpiewaczy?
Na castingach mierzyłem się z około 3000.
3000 osób. Mhm. A jak występowałeś tutaj już podczas swojego tego pierwszego występu? Jaki czas minął od momentu pojawienia się w studiu do tego, aż wykonałeś tą swoją piosenkę?
No było trochę tego czasu, bo faktycznie no, wykonywałem utwór, wchodziłem na scenę jako ostatni uczestnik danego dnia. W Warszawie musieliśmy się pojawić tak naprawdę rano. Rano, no i występowałem wieczorem. Skończyłem chyba około 21. No ale tam cały czas w ogóle nie było czasu na zastanawianie się nad czasem, bo były ciągle jakieś nagrania, wywiady.
Czyli już z tobą taki jakby wywiad nakręcono, nim jeszcze wyszedłeś na scenę, tak? W razie czego, gdybyś się zakwalifikował, został wybrany, został doceniony, to żeby ten materiał już był gotowy. A ta możliwość próby na scenie gdzieś się pojawiła, czy wszedłeś i od razu trzeba było śpiewać?
Miałem możliwość 3 razy wykonać utwór na scenie razem z trenerem wokalnym oraz świetnym zespołem. No i bardzo to pomogło. Przede wszystkim opanować trochę tego stresu, bo jednak to, co gra zespół, jest troszeczkę czym innym niż ta linia melodyczna, którą dostajemy mailowo, do której się mamy przygotować, więc na pewno dużo to pomogło.
Powiedz mi, no, skoro występowałeś o tej 21, pewnie jako jeden z ostatnich czy ostatni, to ten stres jednak gdzieś tam się nie zakradł, że tym się udało, tym się nie udało, a co z tobą? Jak to wyglądało?
No gdzieś tam troszkę było tego stresu, ale o dziwo strasznie niedużo. Bardziej chyba stresujące dla mnie były same próby, pierwsze wyjście na scenę, niż sam występ, no bo to była też przyjemność dla mnie.
A czy miałeś możliwość jeszcze przed występem, nie wiem, porozmawiać z jurorami czy z prowadzącymi program, czy to było niemożliwe?
Tak jak mówiłem, na planie w ogóle nie było czasu, więc to ciągle były jakieś nagrania i różne wywiady, więc no nie bardzo był czas na to, żeby rozmawiać z prowadzącymi czy jurorami.
Na występ wybrałeś całą rodzinę, rodziców, siostrę, przyjaciół, babcia, ciotki. Takie wsparcie pomaga. Tam za tobą stało, nie wiem, chyba 9 osób na backstage'u, 12 nawet.
12. Na backstage'u chyba...
Naliczyłem 9.
Tak, możliwe, że 9. <laughs>
To pomaga taki występ, no jednak przed najbliższymi, czy jak to wygląda?
No na pewno pomaga wsparcie od tych osób, które ze mną pojechały. Bardzo im dziękuję. Jest na pewno czymś, bez czego trudniej by było zaśpiewać.
Ponieważ no, te osoby zawsze mnie wspierały i wspierają, więc na pewno dużo mi to pomogło.
Dobrze, na koniec powiedzmy tak. Twój sukces nie polegał na tym, że ciocia cię wysłała zgłoszenie, a ty przyjechałeś, zaśpiewałeś, no i nagle mamy gwiazdę wokalną, tylko uczysz się w szkole muzycznej w Stalowej Woli i powiedz mi, a co z wokalem, też gdzieś go ćwiczysz, jak to wygląda?
Wokal ćwiczę właśnie w szkole muzycznej jako jeden z przedmiotów moich. Poza wokalem gram na fortepianie w szkole muzycznej, no i oczywiście też uczę się przedmiotów teoretycznych.
Jasne. No to kiedy następny występ? Teraz będą, kolejnym jakby etapem będą te bitwy. Wiesz już, kiedy to zobaczymy, kiedy będą wyemitowane?
Chętnie bym zdradził, ale sam nie wiem, kiedy będą emitowane bitwy.
No to co? Kacper, powodzenia w programie. Trzymamy za Ciebie kciuki i oglądamy następne odcinki The Voice Kids.
Dziękuję bardzo.